Dzień dobry, kłania się wszystkim Basia Kamińska. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z Centrale Montemartini, które znajduje się na Via Ostiense. Bardzo łatwy dojazd jest do muzeum, ponieważ wystarczy metrem B dojechać do stacji Garbatella. Trzeba wyjść później ze stacji i kładką nad ulicą przejść na Via Ostiense. Tutaj tak naprawdę znajdowała się elektrownia. I w starej elektrowni tutaj powstaje muzeum, tak zwane Centrale Montemartini, muzeum, które jest filią Muzeów Kapitolińskich. Tutaj znajdują się eksponaty, które zostały znalezione na przykład podczas konstrukcji różnego rodzaju parkingów, centrów handlowych oraz nowej linii metra. I te wszystkie eksponaty, które nie były w stanie pomieścić się w muzeach kapitolińskich, tutaj zostały przeniesione i stanowią niesamowitą kolekcję. Wejdziemy za chwilę do środka, pokażę Wam, jak to wygląda. Pokażę Wam to prawdopodobnie już troszkę z innej perspektywy, ponieważ wewnątrz muzeum muszę mieć maseczkę. Zapraszam Was do zwiedzania razem ze mną. Witamy w środku. Jak widzicie, tak wygląda zaraz po wejściu muzeum. Proszę zobaczyć, mamy maszyny ze starej elektrociepłowni. Wśród maszyn mamy ukryte starożytne skarby. Proszę bardzo. Sarkofagi na przykład. Później przejdziemy do kolejnej sekcji, do kolejnej sali. Zobaczcie, jakie to muzeum jest niesamowite. Wśród starych maszyn elektrociepłowni, odpowiednio zakonserwowanych, możemy właśnie zobaczyć zbiory muzealne. Jesteśmy w dzielnicy przy drodze Ostiense i tutaj właśnie jest to dzielnica przemysłowa, tudzież stara dzielnica przemysłowa i można zobaczyć, jak wyglądały konstrukcje znajdujące się tutaj przy ulicy. To wszystko właśnie jest zakonserwowane w muzeum, więc można zobaczyć, jak wyglądała ta część miasta podczas prac konstrukcyjnych, co zostało znalezione. I właśnie mamy te eksponaty. Właśnie wchodzimy na kolejne piętro. I tutaj mamy całą kolekcję rzeźb antycznych. Na wprost możemy zobaczyć fragmenty, które zostały znalezione przy getcie żydowskim. Tam znajdowała się świątynia Apolla. Fragmenty świątyni są ciągle tam widoczne. Natomiast tutaj mamy elementy dekoracyjne pochodzące ze świątyni.
Proszę zobaczcie, u góry tak wyglądają struktury muzeum. Proszę bardzo. Wszystkie maszyny widoczne i zakonserwowane. Tu możemy zobaczyć kolejną salę, w której doskonale widać wszystkie maszyny elektrociepłownicze. Proszę bardzo, tak właśnie wygląda cała ta kolekcja. Tu możecie zobaczyć jest niesamowite mozaiki, które wcześniej można było zwiedzać z górnego piętra. Można było wejść tam na górę i stamtąd był niesamowity widok na te przepiękne mozaiki, tam właśnie na górze. Dzisiaj już nie można niestety tam wejść, ale na mozaiki możemy jeszcze rzucić okiem. Ogromne połacie przepięknych mozaik, które pochodzą prawdopodobnie z ogrodów Sallustusa. Jeszcze raz możecie zobaczyć, drodzy Państwo, ową przepiękną mozaikę i pokażę jeszcze, jak ona jest ciekawie zrobiona. Proszę bardzo, otoczona jest przez rzeźby, a na samej górze, proszę zobaczyć, widać struktury elektrociepłowni. One są praktycznie wszędzie. Z każdej strony nas otaczają. Także muzeum niesamowicie ciekawe, z ciekawymi eksponatami. Drodzy Państwo, tu jeszcze jest widok na halę główną, na całą maszynownię. Daje nam to chyba wyobrażenie, jak to muzeum wygląda. Proszę bardzo. Muzeum Centrale Montemartini jest otwarte od wtorku do niedzieli w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej. Także zapraszam Was bardzo serdecznie, jeżeli nie wiecie, co robić w Rzymie, chcecie zobaczyć niesamowite miejsce i niesamowitą kolekcję, coś, co nie jest znane, coś, co nie jest powszechnie odwiedzane przez turystów. Zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie do Muzeum Centrale Montemartini.